Dzień dobry moi drodzy oraz moje drogie. Przede wszystkim chciałbym Wam bardzo mocno podziękować za wszystkie subskrypcje, za kciuki w górę oraz za komentarze. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny i jestem bardzo zadowolony, że mi w jakimś sensie zaufaliście. Na dzisiaj przygotowałem coś specjalnego. Mamy kolektyw powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik. Będziemy robić czytanie ogólne. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Ja mam nadzieję, że Wam dopomogę oraz że dostaniecie odpowiedzi na swoje pytania. Ja bym tylko poprosił o kciuki w górę oraz o komentarze i znowu o subskrypcję, jeżeli Wam się podoba. Zobaczymy się na pewno w następnym tygodniu. Bardzo dziękuję. Zacznijmy od bliźniąt. Drogie bliźniaki, wasza energia na najbliższy tydzień, moje drogie bliźniaki, to jest czwórka ognia. Zadowolenie, spokój i obfitość, szczęśliwe życie rodzinne, projekt zakończony sukcesem. Definitywnie to jakaś zmiana idzie w waszym kierunku. Weźmy dwie karty pomocnicze. Mamy tutaj boską synchroniczność oraz kartę wsparcia. Główną waszą energią jest schizofrenia oraz my jesteśmy światem oraz uwarunkowanie. Tutaj koło was widać kogoś, kto jest spod znaku lwa, jest z kolektywu, myślę, że to jest ktoś koło was, kto jest z kolektywu ognia, czyli baran, strzelec albo lew, i ta osoba was tak jakby ona was niosła, jakby ona wam bardzo dużo dopomagała w tym, co robicie. I ja myślę, że to na dobre Wam wychodzi, tak bym tutaj powiedział, tak to wychodzi z kart. Tutaj jest naprawdę bardzo duży taki spokój i obfitość, która idzie w Waszym kierunku. Jeżeli myślicie o tym, żeby zmienić coś, to ja bym na razie tego nie robił, ponieważ wszystko się układa albo będzie się układało po Waszej myśli, o tak. Nie robiłbym niczego nagłego, o tak. Co nagle, to po diable. Także ja bym tego na razie nie robił. Tutaj widać definitywnie coś, nad czym pracowaliście przez dość długi okres czasu, moje drogie bliźnięta. Tutaj Wam się zacznie Wam jakiś dobrobyt przychodzić z tego, coś takiego bardzo pozytywnego będzie się działo. Także bardzo, bardzo fajnie. Tutaj karty chcą nam tylko powiedzieć Wam, żebyście nie mieli jakichś podwójnych myśli, takich, nie wiem, negatywnych na temat tego, czy... Nie wiem, mi tutaj wychodzi taka informacja, że tak byście czasem się czuli samotnie w tej całej drodze, ale macie tutaj wsparcie, tu cały czas są ludzie wokół was i cały czas wokół was jest Tak byście mieli znaki też tutaj dawane, ta boska synchroniczność, to jest bardzo, bardzo fajna karta odnośnie właśnie znaków, odnośnie pozytywnych energii, które idą w waszym kierunku, moje drogie bliźnięta. Tutaj, jeżeli chodzi o... Tutaj widać, tak byście byli na takim... na rozdrożu, o tak, nie wiedzieli, w którą stronę iść, czy w lewo, czy w prawo, czy w prawo, czy w lewo. I tutaj jest też karta takiego, ta karta My jesteśmy światem. To jest taka karta podróży, taka karta, która nam mówi o tym, że wy będziecie musieli gdzieś pojechać albo coś załatwić, gdzieś będziecie musieli przetransportować się, tak bym to powiedział. Ale ja będę troszkę wścibski jeszcze tutaj, macie tutaj kartę muzyki i kartę cuda. Tutaj definitywnie do Was idzie, ta energia w tym najbliższym tygodniu będzie niesamowita. Tu karta muzyki, ona mówi tutaj, tak jak sama nazwa wskazuje, muzyka, coś niesamowitego, coś, co będzie nam naprawdę dopomagało i będzie nas prowadziło w takim lepszym kierunku. I ta karta cuda, tutaj nam definitywnie karty mówią o tym, żebyście nie wątpili w siebie i w swoje siły. Ja myślę, że to jest takie fajne w sumie podsumowanie, jeżeli chodzi o tę całą rozpiskę dzisiejszą. Ale ja bym jeszcze tutaj na związek tylko położył dwie karty. Niech się dzieje i karta harmonii. Co? Niech się dzieje i karta harmonii. Tutaj nie widać jakichś większych, moje drogie bliźniaki, większych tragedii albo jakichś większych problemów. Tutaj widać tak, moje drogie bliźnięta, tak byście szli albo szły w tą swoją drogę z tym swoim partnerem, tak razem, bardzo, bardzo tego. Ja nie wiem, czemu ja tutaj mam takie albo taką informację, że to macie koło siebie ryby, albo wodnika, kogoś, albo kogoś z kolektywu wody. Tutaj będzie rak, skorpion albo ryby. I jest to takie... Macie taki uśmiech na twarzy i taką spójność. Tak jakby się wam powodziło, o tak bym powiedział, jeżeli chodzi o ten związek. Tu macie kartę Niech się dzieje, czyli tutaj jest takie zostawienie losowi, takie... Tak byście mieli zostawić coś i o tym już więcej nie mówić, albo mieli na takiej zasadzie. Tutaj będzie do podjęcia jakaś decyzja i żebyście po prostu później tej decyzji nie żałowali. Tutaj tam nam ta karty mówią. Macie dokładnie przemyśleć swoje postanowienia i to, co chcecie jakby zrobić. Ja tutaj będę troszkę znowu wścibski, znowu jeszcze jedną kartę wezmę. Macie tutaj Króla Ognia. Skupienie, skupienie, skupienie. Posiłkuj się własną wyobraźnią i bądź liderem. Rada od kogoś kreatywnego. Tutaj definitywnie macie jakąś pomoc od kogoś, ktoś, kto Was wspiera w tych Waszych poczynaniach. Skupienie, skupienie, skupienie tu odnośnie pracy. Tutaj naprawdę będzie bardzo dużo takiego zawiłowania, ale także, moje drogie bliźniaki, tutaj będzie takiego dobra passa będzie, tak na takiej zasadzie tutaj coś będzie takiego niesamowitego się działo, jakaś tutaj ta informacja odnośnie bycia liderem, tutaj będzie taka możliwość, żeby mieć jakąś promocję albo iść w jakimś następnym kierunku, moje drogie bliźnięta, odnośnie tej swojej pracy. Ale mi się bardzo podoba, bardzo fajne karty, karty pełne zmian. Ja mam nadzieję, że to Wam dopomogłem z moją informacją. Jeżeli tak, to bym poprosił o komentarz na dole, kciuki w górę oraz o subskrypcję. Dziękuję bardzo, moje drogie bliźniaki. Kłaniam się nisko i zapraszam wagi. Zapraszam, moje drogie wagi. Zobaczmy, co moje drogie wagi mi przygotowały tutaj dla Was za informację. Moje drogie wagi. O, super. Moje drogie wagi. Moje drogie wagi. Dobrze, wagi. Zobaczmy szybko, co tutaj jest grane z Wami, moje drogie wagi. Główna energia, moje drogie wagi, na najbliższy tydzień to jest dziewiątka powietrza, oczekiwanie najgorszego, samospełniające się przepowiednie, bezsenne noce. No widzę, że bardzo dużo tutaj myślicie, moje drogie. Macie także tutaj kartę harmonii, kartę kompromisu oraz żal. Duże zmiany sercowe tutaj u Was widać, moje drogie wagi. Co się dzieje? Macie także spokój, kartę spokoju, czyli zapewnienie mamy, że będzie wszystko dobrze i pomysł i inspirację. Coś nowego na Waszej drodze się tutaj przytrafi, przydarzy. Tutaj mamy kartę harmonii w odwrocie oraz żalu w odwrocie. Definitywnie tutaj widać jakieś zmiany, przemiany. Tutaj są jakieś bardzo poważne rozmowy albo jakieś po prostu rozmowy na dość może nawet niekomfortowy temat, jeżeli chodzi o rodzinę.
Moje drogie wagi, i tutaj będzie, ale tu będzie jakaś podjęta decyzja, tu będzie bardzo dobra, ja nie mam takiego przeczucia, tu jest karta szóstka kompromisu, ja tutaj nie mam takiego przeczucia, że to jest na złe, tylko to idzie właśnie na dobre. Dobrze, że takie rzeczy się dzieją i dobrze, że jest taka możliwość, że jest takie samopoznanie i poznanie tej drugiej osoby. Tutaj głównie to czytanie, tutaj ja widzę, to jest na tematy miłosne. Także tutaj mam kartę spokoju. Jest zapewnienie od kart, że mamy i tutaj od waszych bliskich, że mamy, że masz taki utrzymać się spokój i tak odseparować się trochę od jakichś tam negatywnych myśli, bo myślę, że one są totalnie niepotrzebne. Tu mamy kartę pomysły i inspiracje, która tak de facto to jest, ona jest w odwrocie, to jest, ona de facto nam tutaj mówi też może o pracy, że tutaj tu jest jakaś blokada, że nie, tak byśmy chcieli gdzieś iść, ale nie mogli. Nie wiem, czy to nas tam, czy te miejsce, w którym jesteśmy teraz, nas kontrakt tam trzyma, czy są jakieś inne rzeczy, które nam nie dają przejść w tą następną, przez tą następne drzwi. Ja będę trochę wścibski i ja wezmę jeszcze dwie karty. No tutaj mamy rozwój duchowy oraz nową miłość. Tutaj definitywnie coś nowego się szykuje dla Was. Wiecie co, ja tak myślę, moje drogie wagi, że czasem lepiej nie przyspieszać niektórych rzeczy, zostawić je biegowi. Niech idzie to wszystko z nurtem, jakby to powiedzieć, niech idzie to wszystko z nurtem rzeki w dół, o tak bym powiedział. I idźcie razem z tym nurtem, tak bym to powiedział. Nie róbcie, nie bądźcie kamieniem, tylko bądźcie tą wodą w tym strumieniu. Tutaj macie rozwój duchowy, tak jakbyście tutaj mieli zacząć kreować coś, co jest związanego właśnie z, czy to może być reiki, medytacja, czy hipnoterapia, coś związanego właśnie z umysłem człowieka oraz z tą sferą energetyczną. Definitywnie. Ja bym się nawet nie dziwił, to macie, dziwne jest to, że nad tą kartą tutaj jest ta karta nowej miłości, a ta karta nowej miłości niekoniecznie ona musi mówić nam o związku nowym, tylko ona tutaj bardziej myślę, że mówi na temat nowej pracy i nowych jakichś przedsięwzięć, moja droga Wago. Także tutaj czeka Was na pewno bardzo fajny jakiś następny krok, jeżeli chodzi o pracę, ale znowu myślę, że to może być troszkę tam opóźnione.
Myślę, że to będą jakieś dwa wybory, jakieś dwie takie opcje na to, żebyście, jakbyście mieli dwie opcje do wyboru, o tak, jeżeli chodzi o pracę. I się zastanawiali, która będzie lepsza, która będzie gorsza. Niestety nikt inny nie może podjąć tej decyzji za was, to będziecie musieli być wy. W jednej z tych prac widać, że to będzie taki, będzie dość dobry pieniądz i też widać, że tu będzie jakiś dojazd i to jest to, że będziecie musieli po prostu wybalansować, czy wolicie na przykład mieć pracę bliżej domu, ale na przykład mniej płatną, czy dojeżdżać dalej, ale mieć troszkę więcej płacone. Także to będzie taka decyzja, którą będziecie musieli na pewno podjąć. No tutaj macie kartę tłumienia, która nam mówi definitywnie o tym waszym umyśle. Będziecie mieli bardzo dużo przemyśleń w tej sprawie. Przyjmowanie, ale tutaj jest karta przyjmowania, także na pewno jedną z tych prac wybierzecie i to będzie na dobre. Myślę, że tak byście mieli podjąć decyzję bardzo szybko, bardzo nagle. Macie tutaj kartę też uzdrawiania, która tam, tu mówię, tu nam się tyczy tego rozwoju duchowego. Tu będziecie pomagać komuś, będziecie starać się wspierać kogoś w trudniejszych chwilach, moje drogie wagi. Ale ja myślę, że to na dobre i myślę, że dobrze, że taka będzie możliwość. O tak, tak bym powiedział. Tak, bardzo dobrze. Ale tak, dziękuję bardzo, moje drogie wagi. Ja bym poprosił tylko o komentarz na dole oraz o kciuki do góry oraz o subskrypcję, jeżeli Wam się podobało. Ja mam nadzieję, że Wam odpowiedziałem, pomogłem odpowiedzieć na jakieś tam pytania. W następnym tygodniu będziemy mieli następną sesję, zupełnie inną. Myślę, że spróbujemy znowu coś nowego i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi, moje drogie wagi. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Oraz teraz zaczniemy od wodnika. Od wodnika. Zobaczmy, mój drogi wodniku, co się dzieje z tobą. Mój drogi wodniku. Mój drogi wodniku. Co tam się u was dzieje, mój drogi wodniku? Zobaczmy. Bardzo interesujące. Dobra, bardzo fajnie. Moi drodzy, moje drogie wodniki, moje drogie wodniczki, Wasza energia na najbliższy tydzień to jest dziewiątka ziemi. Dziewiątka ziemi, muszę tak pod kątem tutaj światło jeszcze tak nie do końca dopracowałem. Dziewiątka ziemi, radowanie się drobnymi przyjemnościami, spędzanie czasu w samotności, korzystna praca na własny rozrachunek. Tutaj definitywnie jakaś zmiana idzie w waszym kierunku, moi drodzy. Macie tutaj także kartę nowej miłości oraz wolności. Definitywnie coś nowego idzie w waszym kierunku, coś, co wam na pewno dopomoże w przyszłości. Tu macie kartę przemiany, macie kartę niech się dzieje, także kartę akceptacji oraz kartę schizofrenii, czyli tak jakbyście byli podczas tego procesu już przejścia, moje drogie wodniki, z lewej strony na prawą stronę, czyli z jednego na drugie. Tutaj widać, mówię, ta karta przemiany, ona tutaj nam bardzo mocno mówi na temat waszych takich właśnie waszych różnych przemian umysłowych i emocjonalnych, szczególnie jeżeli chodzi o tą pracę. Myślę, że tutaj jest bardzo dużo się będzie działo, ale ja myślę, że to wyjdzie tak na lepsze. To jest tak, jakbym tutaj miał taką informację, że będziecie pracować na taki własny rozrachunek dla siebie, albo bardziej dla siebie i może jak kontraktor pracować w jakiejś firmie. A tu mówię, tu mamy kartę wolności, czyli tu będzie definitywnie o wiele więcej czasu. Tutaj definitywnie będzie jakoś tak więcej czasu na robienie rzeczy, jeżeli chodzi o dom, jeżeli tutaj mowa o jakiś... Tutaj będzie coś robienie dla siebie, o tak bym powiedział. Na pewno to będzie robienie coś dla siebie, moje drogie wodniki. Bo tutaj mamy też informację, że będziemy spędzać czas w samotności, także tu na pewno tutaj się będą pewne rzeczy działy. Mamy także pazia ziemi, dobre wieści dotyczące kwestii finansowych, pragnienie dokonania czegoś bardziej wymagającego, nowa rzecz do nauczenia się. Nie można tego zmyśleć. Tutaj karty same nam mówią o tym, że tu będzie pewna zmiana i będzie ta zmiana. Ja myślę, że to będzie zmiana na lepsze, ponieważ będziecie się dużo tam uczyć. Będziecie mieli też bardzo dużą cierpliwość, albo ta praca będzie wymagała bardzo dużo cierpliwości, ale tutaj będziecie odnosić, dzięki tej pracy odniesiecie bardzo duży sukces, moje drogie wodniki. Także moim zdaniem rewelacja, bardzo fajnie. Ale ja jeszcze bym chciał położyć tylko kartę tutaj na związek. Tu mam uwarunkowanie karty.
Mistrza oraz izolacja. Tutaj widać jakąś imprezę, która się szykuje. Coś związanego, jeżeli chodzi o ślub albo coś takiego. Ja myślę, że to chodzi o Was, moje drogie wodniki, albo jeżeli jesteście w związku już po ślubie, etc. Tutaj mam taką informację, że tutaj będzie, jeżeli chodzi o ten związek, to będzie jakiś taki rozwój, ktoś, kto jest z wami w związku, będzie wam pomagał, żebyście się mogli rozwinąć. Jeżeli jest... To jest karta izolacji też, która notabene mówi nam o tym, że coś się przytrafiło wam, jeżeli chodzi o właśnie o te życie rodzinne i to jakbyście teraz troszkę tak ubolewali nad tym, o tak bym powiedział. Ale myślę, że tutaj wszystko się ułoży i myślę, że tutaj nie powinniście się za bardzo tym przejmować. Po prostu bądźcie, moje drogie wodniki, tak jakby ktoś płakał albo za wami, albo wy byście płakali za kimś, o tak, albo tęsknili po prostu za kimś. Tak, taką mam tutaj informację. Ja mam nadzieję, że ja wezmę jeszcze jedną kartę, żeby tak sklaryfikować to wszystko. Królowe powietrze. Mamy tutaj podejmowanie neutralnych decyzji, oczyszczenie się z tego, co ci nie służy, dostrzeganie humoru w sytuacji. Ja myślę, że tak, że tutaj karty nam definitywnie mówią o tym, żebyście troszkę się tak, nie wiem, czemu ja to mam powiedziane, uzbroili w cierpliwość, ale także starali się pozytywnie patrzeć na to, co się dzieje teraz w waszym otoczeniu, tak bym powiedział. Ale tak, mam nadzieję, moje drogie wodniki, że wam dopomogłem. Jeżeli tak, to ja bym bardzo, bardzo mocno poprosił o kciuki w górę oraz o to, żebyście subskrybowali, zostawili komentarz i zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, mój drogi kolektywie powietrza. Pa, pa.